Piesek szałeta się na drzewach.
Siemanko, to ja GumiCraft i jest dzisiaj ze mną Olka.pl.
Cześć.
I dzisiaj nagrywamy moją serię Hide'n'Seek, którą raczej ostatnio nagrywałem sam, ale pomyślałem, że będzie ciekawe, jak kogoś zaproszę.
I postanowił zaprosić mnie.
Tak, oczywiście.
A czemu?
No bo musiałem kogoś na szybko, a ty byłaś akurat.
No dobra, runda się zaczyna.
No jaka ciekawa mapa!
Szukasz? Szukasz?
Nie, jest... Zresztą... Nie, dobra, mówmy sobie, kim jesteśmy.
Dobra, jestem wełna, bo co?
Ja jestem tym, półką z książkami.
A, to chyba będziesz miał łatwo. Nie wiem, znaczy dla mnie to by, jakbym ja była półką z książkami, to ja już znalazłam taką dobrą kryjówkę. No i mi by było łatwo, ale wiesz co, bo ja już wcześniej grałam na tej arenie, ale tak, widzę gościa, który mnie już chyba znalazł.
Dobra, to... Jakiego gościa widziałeś?
Kurde, ja się jeszcze nie zdążyłam schować i zobaczyłam gościa. Ja się boję, że on do mnie pójdzie. Okej, wszedł do...
A ty znowu szukasz?
Nie, tylko ja zobaczyłam gościa i ja boję, że...
A kim jesteś?
No ja jestem wełną, a ty?
Ja już znalazłem epicką kryjówkę dla półki z książkami. Chyba.
Ale tak, ja wiem już, czym ty jesteś. Tylko ja się naprawdę kurde boję, no bo jak mnie zobaczy, to od razu do mnie pójdzie, co nie? Ja znalazłam epicką kryjówkę dla... Tego, no. Wełny. Jestem teraz solidnym blokiem. Jej.
To dobrze, ja też. Jeszcze sobie zmieniłem na bardziej dobrą moją dobrą kryjówkę.
Ja.
Tutaj mnie już nikt nie znajdzie, a jakby ktoś coś podejrzewali, to będę miał dobrą sytuację, żeby uciec.
O, ktoś tutaj biega. Nie, nie.
Bo ja właśnie też niedawno kogoś widziałem, ale już chyba sprawa jest zakończona.
No, co już pobiegł tam dalej, dalej, dalej.
Powiem szczerze, że przyjemnie jest nagrywać taką serię z kimś niż samemu.
O,
Bo zawsze jest przynajmniej o czym pogadać.
no, ale ogólnie tak, ale ogólnie nawet trudna mapa, bo tyle domków, tyle kryjówek, na tylu bloków.
No, ale fajna, podoba mi się.
O, patrz, ktoś umarł.
Powinni taką na HiveMC dać.
No,
Dobra, dobra, żeby nie było ciszy, tak na luzie, gadamy.
gadamy.
No tak jest na Hide'n'Seek, trzeba się schować i tak później to już nie wiadomo, co robić. Jak się nagrywa.
Okej, widzę gościa.
Ja mam luz na razie z gośćmi, u mnie nikogo nie ma.
O, widzę dwóch gości.
I mam dobrą kryjówkę, więc myślę, że mogę wygrać.
O, kto tutaj... Wow, tutaj nie wszedł. Z tyłu w drzwiach, ale on się wrócił. Szpiegu.
Tak?
No, nie, szpiegu opuścił arenę.
No, jakieś dwie osoby puściły arenę, nie wiem czemu.
No. Ej, wiesz, że chyba tylko my się chowamy?
Zostaliśmy tylko my ukryci.
Zdajesz sobie z tego sprawę, że tylko my się chowamy.
No, bo reszta osób wyszła.
No. Matko, nie! Jest tu, jest tu, jest tu! A idź!
A ty jesteś wełną, tak? A dobrą masz kryjówkę?
Tak, tak. Tak.
Ja też mam chyba dobrą kryjówkę. Taką wysoką!
A w którym jesteś domku?
Taki spryciarz, taki wiesz, no, na lajcie. Taki ukryty.
W którym jesteś domku?
<laughs> Tak, a już cię znaleźli? Nie.
Nie.
Hiderów, seekerów.
W którym jesteś domku?
Dołku.
Domu.
Nie wiem do końca, jak to ten powiedzieć.
Jestem w pierwszym. Pierwszy po prawej. Powiem ci, że tutaj był i mnie nie znalazł.
Jak to mnie znaleźli?
Ha, ha, ha!
Jakim cudem? A, bo szukający opuścił arenę. Ja nie mogę. Tylko dlatego.
I co teraz?
Frajerowo.
I co teraz? Ty musisz mnie znaleźć.
No. Podpowiedź?
A no ja ci już mówiłam, gdzie ja jestem.
Ale jaką ty jesteś wełną?
No, mówiłem ci, gdzie jestem, nie powiem ci, jaką byłam.
Czarną, białą, siwą, srebrną, niebieską, pomarańczową?
Srebrną?
Och, nieważne. Mów mi ciepło, zimno, jak mnie zobaczysz.
Okej.
Ale obiecasz?
Ciepło. Ciepło. Zimno, zimno, zimno. Ciepło. Zimno, ciepło. No ekstra!
Koniec! Czy nie zdążyłem?
Zdążyłeś.
Yeah. Dobra, to spotkamy się na następnej arenie. Wróciliśmy. Czym jesteś?
Szukającym.
<gasps> Nie. Ale dobra, i tak muszę ci powiedzieć, żeby nie było. Ja jestem kowadłem.
Kowadło, okej. A na tej mapie chyba już graliśmy, tak?
Tak, właśnie graliśmy, co nam nie wyszło.
Okej, widzę piecyk, na którego idę, bo piecyk szałeta się na drzewach.
Ty. <laughs> Ty.
Skąd wiesz, może to ty tylko mnie okłamujesz, tak jak wtedy.
Nie! Zostaw mnie!
Aha.
Nie, podła.
No tak se możesz mówić, proszę bardzo.
Nie zdążyłem. Ciężko się to schować na tej mapie, trudna mapa.
Bardzo, wiesz?
Nie no, ciężko się na niej schować dobrze.
Nie no, naprawdę ciężko, ciężko, tak.
Jak się jest jakimś takim itemem.
Tylko kurde, trzeba jeszcze tych trzech rozgryźć.
Zemsta!
No co ty robisz?
Nie, żartuję.
Dobra, to wiesz co, to ja poszukam liści, a ty może pójdź tam.
Nico.
Na przykład.
Ja w domku poszukam, pogrzebię.
Dobra, to bo to jestem faktycznie mogli się schować w domku.
Ty to mnie potrafisz znaleźć.
Tak, znalazłem ciebie i pieca latającego po drzewach.
<laughs> To mnie pokłanie, piec latający po drzewo.
No bo to było dziwne, ale okej.
Nie, co ja robię w ogóle tutaj nie powinienem nawet.
Co ty robisz tak w ogóle? Ha, widzę cię. Dobra, tylko wiesz co, ja stąd muszę iść, bo tutaj widzę, że nie ma żadnych liści.
No idź, idź stąd.
Chociaż wiesz co, liść tutaj może się bardzo dobrze schować, więc nie wiem, może i dla mnie, ale nie wiem właśnie. O dobra, to ja może teraz poszukam tak bardziej na dworze, się tak rozejrzę. Bo już graliśmy na tej arenie i trochę znam już. Bo wtedy też byłam szukającym. I trochę już znam, jak są ustawione bloki i takie tam.
No ty cwaniaku.
Więc każdy tutaj.
Znaczy ja też na niej grałem, a nic nie zapamiętałem.
O, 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 o.
O, nico.
A nic, o kurde, nie wyjdę.
<laughs> Dobrze ci tak. Możecie wypuścić?
<laughs> Jak?
Nie, i tak bym tego nie zrobił, także.
Ale nie da się!
Nawet gdyby się dało, to bym cię nie wypuścił. Szczerze.
Poczekaj, bo patrz, wpadłam, bo w studni, patrz, zobaczyłam sobie tylko, o kurde, jakiś przestrzeń, może się tam następnym razem schowam, dobra. Wchodzę, to jest taka lekka komnata, taka malutka bardzo. I tutaj tak, są dwa klocki nad tym drabinka i potem woda, ale przecież jak drabinka jest nad dwoma klockami, to się nie da na nią naskoczyć, co nie?
No.
Mistrzu.
Naprawdę. Błysnęłaś inteligencją.
Dziękuję.
Proszę.
Dobra, to więc to sobie może poczekam do końca rundy, sobie tutaj coś porobię. Pobiegam sobie w kółko. Albo postoję.
No nie no, wiesz może kto może ten? Się ukrywać? Jakimi mogą być itemami?
Nie wiem, na przykład to może być. Nie wiem, mi się wydaje, że tutaj chyba takie, że nie ma takich samych bloków, więc to może być na przykład.
Jest! Znalazłem crafting!
O, dobrze, dobrze.
Yeah! Błysnąłem
O, jeszcze tylko jedna osoba.
Bo nas jedna wyszła?
Nie, tylko jeszcze jedna osoba do znalezienia.
Yeah. Naprawdę. Udało mi się w końcu coś zrobić dobrze.
Okej, szukająca opuściła dalej, tak już wygramy. Okej, to może tutaj się ktoś schował. Tak,
Tak analogicznie <laughs> rzecz biorąc.
o kurde, jeszcze minutę i będę tutaj stać.
Naprawdę. Teraz to sobie z tobą nie pogadam.
Czemu?
Znaczy, no nie, nieważne. Nie chodziło mi o to, tylko w takim sensie, że się nie spotkamy i że nie będziesz miał innych tematów, tylko ten. To jak żałośnie utknęłaś. Z nadmienieniem, z uciskiem na słowo żałosne.
To napisz, jakim blokiem jest ostatni blok.
A tutaj nie, chyba nie są sami Polacy, nie? Nie, to chyba polski, nie?
No tak, to jest polski.
Dobra, już i tak.
Okej, 5 sekund, dobra, wygraliśmy i tak, więc...
Było git, znalazłem kogoś.
Dobrze nam poszło. Ja bym chciała jeszcze jedną arenę zagrać nawet.
Ale nie zagramy?
Aj!
Ponieważ <laughs> wyczerpaliśmy materiał.
Spadłam.
Jeszcze dzisiaj raczej coś nagram na zapas, żeby wrzucić. A więc trzymajcie się i cześć.
Cześć.